Kochani, jak zawsze, Maria odjebana. Śmiałam właśnie z korepetycji po całym dniu w szkole, jest osiemnasta.
Już. Mikrofon.
Dobra, Maria, słychać nas.
Nie, słabo, ale będzie ładniej.
Maria, nie mamy czasu. Czasu nie ma. Pa, pa, pa!
W tym roku nie dostaniesz strinów ode mnie.
Ty ode mnie nie, no w sumie na święta nie dostałaś coś do make-upu, ale teraz, znaczy nie dostaniesz teraz też, nie. Ty wiesz, co masz.
A ty jesteś bardzo ciekawa, nie? Muszę umyć zęby.
Maria, nie widać teraz.
<laughs> Ale nie, nie do filmu.
W ogóle staram się jakoś ładno zapakować.
Ja też się sta- nie, nie starałam się, znalazłam w domu.
I też znalazłam to w domu. No i oczywiście ciebie lepiej będzie słychać.
To nie jest jeszcze cały prezent dla ciebie, ale nie zmieścimy się do tego, więc najpierw otwórz to. Ten papier dostałam też na urodziny prezent.
Co to?
Błyszczyk.
Błyszczyk?
Podoba ci się?
Myślałam, że to jest cień.
Możesz jako cień też używać.
No błyszczyk taki.
Uuu, wiem, co to jest.
Z czego?
To jest z Inglota, nie?
Ale z atomówek.
Z atomówek. I to jest bardzo mocne. No. Ja wiem, co to, ja wiem, jakie to jest mocne, bo ja to widziałam na filmiku u kogoś.
Ale uważaj.
I cień.
Nie.
To też rozświetlasz?
To jest pigment prasowany.
Boże, ja się boję teraz.
Ale...
<laughs> Mówisz to takim tonem. Jaki ładny.
Dlatego mówiłam różowy rób.
No, miałaś rację, ja mogłam drugi zrobić.
Założyła sobie taki co?
No.
Dog mask.
Ale zobacz, jaka słodka, jakie ma opakowanie ładne.
No. No i jak zawsze, jak ja.
Fajne, cieszę się. No, piękna jest.
Tym, w tym, tym razem to ja ci nie kupiłam niczego kiczowatego, tylko ty.
Ale, ale ja, teraz jest moja kolej.
To jest porządny plastik.
Do czego ja to używać?
Nie patrz, uczysz się?
Mam kubki w domu.
Ale nie aż taki fajny.
Podoba ci się? Bo mi się bardzo podoba.
Tak.
Aśce też się podobało.
Też mi się, mi też się podoba.
Aśka się zapytała, czy Paulina pożyczy jej.
Pożyczę.
<laughs> Pożyczysz?
Znaczy zastanowię się. Tak.
Musisz w niej zostać teraz.
Zobaczysz, jak to wygląda.
Zamknij oczy. No zamknij. Proszę. Nagrywa się?
Mhm.
Dobra, zamknij.
Mm, pachnie jak lusterko. Kwiatek.
Podoba ci się?
Ale ładne kwiaty.
On jest, to jest taki kaktusowaty i on ogólnie jest wieczny, w sensie, że on bardzo długo ci wytrzyma, może nawet kilka lat.
Wiesz, ze mną tak różnie.
Jeśli będziesz o nie... No właśnie z tobą jest różnie.
<laughs> Ale nie, mój kwiatek, tego co kupiłam, to on tyle liści nowych wypuścił.
Tak.
On jest taki, że on potrzebuje tyle światła, że ja przestawię na chwilę na biurko i on od razu... Ładny.
Właśnie tego nie możesz nigdzie przenosić. Jak postawisz go w jednym miejscu, to on nie lubi być przenoszony. I najlepiej nie nad grzejnikiem.
A potrzebuje dużo słońca, czy nie?
Potrzebuje słońca, ale właśnie nie nad grzejnikiem, czyli nie może być tak w ostrym słońcu przy szybie. Najlepiej, żeby był dalej trochę od szyby.
Może być na komodzie?
Może być na komodzie.
Ładne.
Piękny jest, ale musisz trochę o niego zadbać, bo dzisiaj prawie umarł, jadąc autobusem.
No. Dawać pliskacz.
W sensie go nie można tak mocno oblewać, bardziej tak właśnie popryskiwać wodą.
Dziękuję. Paulina, nie. <laughs>
I tak rzadko go podlewaj, żeby go nie przelać.
Okej, to napiszesz mi nazwę, jak się nazywa, to...
Po, mam nadzieję, że ci się podoba. Trochę brzydka doniczka, ale... <laughs>
No, bo ja muszę wiedzieć konkrety. Tak, tak. To ja zostawię go dzisiaj u ciebie, bo ja z tobą pójdę od razu na...
Dobra.
i jutro odbiorę.
Dobra. <laughs> Nie, błyszczyk. Ale tylko dbaj o niego. Myśl o mnie, kiedy będziesz go podlewać.
Mm, nie ma smaku ten błyszczyk.
Tego nie było. Ładnie wygląda.
Ale masz brudną paletę.
I muszę to folijkę zdjąć.
Ja będę tego używać bardziej jako cień.
Ale jasny. Ja nie wiedziałam, że tak będzie.
Taki mm, perłowy z gazetki.
No.
No, tyle ci wystarczy.
Serio?
Tak, to jest taka tafla.
Ja pierd...
Mocno, nie?
No, mocny.
Bo po pierwsze chciałam ci ten z Jennifer, nie? Ale mówię, jak zobaczyłam ten Jennifer, to...
Jennifer to nic?
To nic.
No. Aha.
Kochani!
No dobra, nie trafiłam z tym błyszczykiem może.
Nowy Shining.
Shine bright like a diamond.
Diamond.
Shine bright like a diamond.
No, on taki mniejszy wygląda ładniej. W cieniu widać.
Nie wiem, czy mam czas na tego słowa. Ale glow. Paulina dokleja sobie jedną rzęsę.
Nie, ja sobie przecinam po prostu.
Paulina sobie ucina rzęsy.
Ja przypadkiem swoje przecięłam. Nie, bo ja mam takie swoje krótkie znowu.
Ja dzisiaj e, zrobiłam sobie...
Ej, ja chyba sobie swoje przycięłam.
Powiem wam, że po prostu zaszalałam.
Nie no, no po co przykleję?
Okej. Ja nie widziałam drugiego kapcia i bardzo bym go chciała znaleźć.
Kochani, nie doklejajcie sobie przynajmniej. No i końcówka.
Nie? Nie doklejajcie?
Patrzcie, to są resztki Marii z bakingu. Ja się tym przepudruję.
Pójdziesz z tą choinką do miasta?
Tak.
Okej. Gdy był z niego mały wiek, aż do końca swych dni.
Dobra.
Oh.
Nie dom, w którym mieszkacie.
Widać moje gacie w...
Nie.
Jestem tłusty, mały, lecz cieszę z tego się.
Mały lecz cieszę z tego się.
Ćwiczę, a później
Góra, dół, a później chętnie jem.
To Maria coś zjeść.
Urywki Marii na siłowni, a potem Marii.
Zostanie tylko dwóch.
Zostanie tylko dwóch. Miłosny tchnęła czar. Tej sytuacji
Jeszcze w rocznicę. Widzisz przez rok, jaki długi błąd.
No.
strach się bał.
Chodź do nas. No chodź, zapraszam cię. No chodź, no jaki jesteś shy.
Jeszcze jedna runda, jeszcze ktoś.
Dzień dobry. Dzień dobry panu. Dobrze, poczekaj.
Jeszcze to się ubierze i to.
Ja nie jem na razie. Miał taki smęt trochę. Wąchanko. Wąchanko, wąchanko.
Nie, tak pomyśli, a tak krzyczyli.
Nagrywam zawsze wtedy, kiedy gofry mamy. Weź nowy talerz.
Cześć.
Tańczku. Update, mam nową kanapę. Julia powiedziała, że jest bardzo fajna.
Podobają mi się poduszki, bo kanapa jest granatowa, a poduszki są żółte i to jest takie połączenie, nie?
Tam jest Bono.
No wzięłam tą tabletkę na gardło.
No.
Don't worry.
Teraz nic nie czuję przez to.
Nic nie czujesz przez to?
Jem i nic nie czuję. No, to jest dobre.
To nie mój świat. Chodź tutaj.
Nosku.
Ono.
Świat.
Ale bestia.
Obronny pies.
On by mógł mi złamać rękę?
Tak. Kawałka.
Czerwona teraz. Mm,
Chyba, nie wiem, jest.
A ty kiedy rodzisz? Nigdy nie rodzisz? Paulina.
Maria! Ona w lustrze, a...
Jezus, wcale tego. Paulina, znowu zjadłaś pierniki całe.
Maria, jak tam twoja siłownia?
M- mój, di- mój dietetyku.
Maria, Maria, opowiedz.
E, Ja tego nie jadłam, to tylko Paulina jadła.
Kochani, ja na ostatnim pierniczku zorientowałam się, że w ogóle ta paczka istnieje.
Tak, jasne. Ja nie jem takich rzeczy, ja nie jem takich rzeczy.
Patrzę, o, pier... ostatni pierniczek, bo, bo ktoś miał tak z boku, tak tutaj schowany. I sobie tak jadł.
To nie ja. Ja jestem chora, Paulina jest tutaj odwalona w ogóle po szkół.
Okej. Ja jestem w golfie.
Ten, a ja.
Ścięłam włosy, kochani.
Właśnie.
Jak modelka.
No, ale odwiedziła mnie dobra przyjaciółka. Wiecie, że nawet sama zaproponowała. Znaczy już zerwałyśmy przyjaźń dawno temu.
No bo wiecie, są rzeczy ważne i ważniejsze.
Oglądałyśmy sobie nasze stare odcinki. Niektóre bardzo były fajne, niektóre lekko zażenowałyśmy się. E, ład...
Zdjęłam aparat,
Ładnie ci w tych włosach. Ale to już dawno zdjęłaś aparat.
ale tego nie było na vlogu.
Nie?
Nie.
To pokaż.
Ale teraz mam nieumyte po czekoladzie i tak dalej.
Nieumyty masz? To pokaż, jak co masz w zębach. Może jakieś... Jezus Maria.
Weź nie pokazuj, bo ja teraz śpiewam dupę. <laughs> Śpiewam.
Spięła? A taka duża.
No weź pokaż.
Weź pokaż.
Weź, weźmy zła. Maria. No weź moje skarpetki. I może są dziurawe.
Pokaż.
Ale są brudne, bo weszłam do ciebie do domu.
Są dziurawe? Są brudne, bo weszłam do ciebie do domu. Burz. Idźmy, sprawdźmy, czy to są jakieś zwierzęta.
Au!
Nie znalazłam nic nadzwyczajnego.
Jak Maria na Instagramie?
No, ja na każdej... Ale niedługo będziemy miał sesyjkę. Jeśli Paulina się zbierze w końcu.
Dobra, polecę. Wpadajcie na... Boże, mam tyle Instagramu. <laughs> E, nie wiem, Rozmus Michał chyba jest jego główne, nie?
Tak.
Gdzie wstawia? To Rozmus Michał chyba zrobił nam już fotki. Chyba, bo jeszcze nam nie zrobił, ale może podczas montażu już zrobił. <laughs> No wpadajcie, no bo robi ładne zdjęcia, ma mało obserwujących. To żeby miał więcej, to wpadajcie.
Kończę już, dziękujemy.
Dziękujemy, do widzenia.
Do widzenia, pa. Wiecie, Paulina codziennie nagrywa coś typu otwieranie kalendarza adwentowego i my zjadłyśmy jej dziewiątkę, kiedy byłyśmy u niej. No, skapnęła się. No, Radek też uznał, że się źle zachowałyśmy. I wiecie, ja też mam kalendarz adwentowy i ja się boję, że jak ona przyjdzie, to też mi zje. Ej, to było fajne do nagrywania vloga.
Nie.
Ze szkolnej kamery na przypale albo wcale.
Mm-mm.
Mm-mm, czemu nie? Wypowiedz się.
No jak ja wyglądam?
Zgadzam się z tym.
I got it right to the K no more. Na vloga. Right to the K no more. Pozdrawiam cię, Julia.
Jesteśmy... Ja też pozdrawiam Julię, ale jesteśmy w Bułgarii na Złotych Piaskach. Jest fajnie.
Idziemy sobie za chwilę pływać. Nie śmiejcie się ze mnie.
Fucking vlogger.
Nie, jest ciepła.
Fuck!
Jest ciepła.
No, it's Fuck!
Not cool.
Yes, please, take um, But I don't see myself.
I'm under Eiffel Tower.
Dobra.
Hello.
Uh, hello everybody.
Hello,
welcome back to this uh, Channel.
channel.
We're going on the beach.
Jak to się nazywało? Bo ja po polsku.
London Eye.
O, właśnie.
London Eye.
Mm. Otwórz buzię. Przyszłyśmy robić e, matematykę do pierogarni.
Jesteśmy już bardzo zmęczone, bolą nas karki i mózgi, A mamy jeszcze jakieś trzynaście tryliardów zadań do zrobienia.
Tak. Tak, update mały. Przyszłyśmy sobie do Persa, mm, zamówiłyśmy sobie herbatę i e, dalej kontynuujemy naukę matematyki na jutrzejszą pracę klasową. Chcesz coś powiedzieć?
Jutro też jest debata, kochani.
Tak, jutro również mamy debatę.
Zrobimy sobie też jakąś e, małą relację, nie? Zrobimy.
Chyba tak, no.
Boże.
Na debacie nagram siebie e, przez cztery minuty, no i tyle, nie?
Jak mówisz, e, Wszyscy będą się z ciebie śmieli na YouTubie, będzie beka z Marii.
Jak mówię? No ja, ja, Ja nagram tak trzymając telefon w ręce.
Opowiedz coś o swoim strusiu.
Jest idealnym reproduktorem. Tak zwanym. No.
Chcesz powiedzieć?
Pozdrawiam wszystkich fanów i żeby nagrywały więcej odcinków, bo lecą normalnie w lipę, no lipę lecą.
No tak, no.
Za mało odcinków nagrywają.
Nie, nie nadążasz na
Chcesz być na YouTubie?
Za mało, jak ja muszę oglądać?
Nie, wygląda teraz jak jakaś ciotka, jakaś
Nie widać się tak za bardzo.
Jak taka babuszka, która wraca z ryneczku.
No bo wracamy z ryneczku. E, To jest materac, e, takie tam pożyczanie sobie materaca. Niektóre przyjaciółki pożyczają sobie, nie wiem, bluzki czy coś.
Użyłam w końcu tylko jeden materac. Nie tak.
Bo ja do vlogaska kręcę.
Dziwna jest ta butelka, nie?
<laughs> Może zamknąć oko i
Inną robi, inną robi tą butelkę.
Żeby się nie kleiło, daj jakiś papier. Bo będzie się tu... Bo będzie się...
O, to... Julia!